Cześć, ja jestem Patryk i przygotowałem dzisiaj dla Was produkt, który sprawi, że na spacerze nie będziecie musieli chodzić. Cityboard od GoClever to elektryczna deskorolka, która może urozmaicić nasz spacer albo aktywność na dworze. Nasz dzisiejszy model posiada unikalny design składający się z mini rysunków przypominających graffiti bądź komiks. GoClever wyposażyło swoją deskorolkę w 10,5 calowe opony, które umożliwiają nam lepsze radzenie sobie z nierównościami na trasie. Zasięg naszej deski przy pełnym naładowaniu to 15 km, a maksymalna prędkość wynosi 18 km na godzinę. Odpowiedzialny za to jest silnik o mocy 700 W. Waga urządzenia to 13 kg, a jego maksymalny udźwig to 120 kg. Czas ładowania baterii do 2 godzin. W zestawie oprócz deskorolki otrzymujemy również pokrowiec umożliwiający wygodny transport urządzenia. Gdy ja byłem mały, o deskorolce, która sama jeździ, a kieruje się nią za pomocą ułożenia stóp, nawet mi się nie śniło. Tymczasem w tej chwili jest to normalne, że na rynku mamy takie produkty. Nasz Cityboard od GoClever na pierwszy rzut oka wyróżnia się designem. Musicie przyznać, że te graffiti czy komiksy są bardzo interesujące i według mnie zdecydowanie lepiej to wygląda niż te klasyczne białe czy czarne deskorolki. Posiada on 10,5 calowe koła, które mają wpływ na łatwiejsze pokonywanie przeszkód, które znajdą się na naszej drodze, na przykład jakieś patyki czy kamienie. Ma to też wpływ, że nasze podłoże jest zdecydowanie wyżej, więc ograniczamy tutaj możliwość otarcia spodu naszej deskorolki. Poruszanie się tą deskorolką jest naprawdę proste i całkowicie uzależnione od pozycji naszych stóp. Jeżeli pochylimy je do przodu, kierując czubki palców w dół, wtedy deskorolka pojedzie do przodu. Jeżeli chcemy poruszać się w odwrotnym kierunku, czyli do tyłu, musimy w dół skierować nasze pięty, bądź jak kto woli określić, palce podnieść do góry. Deskorolka umożliwia nam również jeżdżenie slalomem i robienie tak zwanych kółek na powierzchni. Jest to możliwe dzięki temu, że te dwie części nie są ze sobą całkowicie połączone, nie są od siebie uzależnione i mogą być skierowane w nieco odrębnych kierunkach. Może troszkę skomplikowanie to brzmi, ale uwierzcie mi, naprawdę jest to proste. Z pewnością jest to produkt, który nie jedno dziecko chciałoby posiadać. Przysporzy nam ona sporo frajdy, a możemy również urozmaicić nasz spacer. 15 km to jest zasięg przy pełnym naładowaniu i ja powiem szczerze, że nie pamiętam, kiedy po raz ostatni byłem na 15-kilometrowym spacerze. Jeżeli bylibyście zainteresowani kupnem deskorolki od GoClever, w opisie odcinka znajdziecie link, który to umożliwi. Ja się z Wami żegnam i zapraszam na kolejne produkcje. Do zobaczenia.